Na tym polega problem, że jedzenie jest wyrzucane.
Ale my tego nie wyrzucamy.
Pomidor! Myślisz trochę czy nie? Rozdałem jedzenie na ulicy, które się wyrzuca.
Ale my tego nie wyrzucamy.
A wiesz, kto to zje?
Tak.
No kto? No właśnie.
Szczury, gołębie i kruki.
A no widzisz.
My tego nie wyrzucamy do śmietnika.
Te kartony są teraz szersze, bo było wąziutko, a są szerokie.
Tak.
I jak wy tutaj śpicie? Jak wy się układacie?
Ja śpię tu, tu mam głowę, Janek śpi tam, a tam, gdzie stoi ten pan, śpi Krzysiu.
Aha. Mhm. A rozumiem. Pomidor, kamera poszła. Cześć.
Cześć, cześć.
A ty się szykuj.
A, ja już jestem przyszykowany.
Jest?
No ja.
No.
Tradycja musi być.
Jak jest papierosek, to jest i odcinek. Pomidor, czy to jest ten widok, który wy macie przed oczami, kiedy te oczy rano otwieracie?
Tak, dosłownie tak. Chociaż nie do końca, bo kiedy oczy otwieramy, to widzimy dwa tiry rozładowujące towar do sklepu.
Ach, tutaj wjeżdżają samochody, tak?
Tak.
A, rozumiem. A rano tylu przechodniów nie ma?
Nie, nie, rano nie. Chociaż powiem ci, widzisz, tutaj jest klub, koło Easy Cash jest klub.
No. A jest.
No. I do 6 rano się bawili dzisiaj.
A nie przeszkadzają wam wtedy?
Nie, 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 nie. Właśnie my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby spać, ale w hałasie. Nie jak jest cisza i spokój, tylko jak jest hałas. Słyszymy różne jakieś tam dźwięki i tak dalej, jakieś szumowiny, jak jakieś auto przejeżdża, czy skuter, no cokolwiek, no.
Chyba szumy, a nie szumowiny.
Wiesz, jak skuter przejeżdża i tak dalej, no tak jest fajnie, wtedy nam się fajnie śpi.
Może Pomidor, może jeżeli jest hałas, to może czujecie się bezpiecznie, bo są ludzie wkoło.
Nie, nie, właśnie to nie o to chodzi.
A.
To jest zupełnie w drugą stronę.
Ale też sobie pomyślałem, że gdyby tutaj kubeczek tam postawić, to by się samo, że tak powiem, zarabiało na życie.
No oczywiście, przecież zarabia się.
A, i tak stawiacie kubeczek?
No oczywiście, no patrz, no masz.
A, ach, to są, bo was jest trzech, ale to dlaczego wszystkie razem?
Tu jest kubeczek. Stawiamy.
Musisz rozdzielić.
Bo razem śpimy, bo razem śpimy. Trzy stoją i do jednego wpada.
A rozumiem. Ale to jakbyś rozdzielił te kubeczki, to byłoby może, nie wiem, skuteczniej.
Nie no, mieliśmy rozdzielone, to oni mieli pokopane, ja akurat nie. <laughs> A jak stoją trzy wszystkie naraz, tak jest okej.
Natomiast i trzeba uważać, jak się wstaje tutaj, nie? Bo ja właśnie przywaliłem głową w to tutaj.
Nie, to ja wstaję tak, zawsze.
O.
Zobacz, ja wstaję zawsze tak.
A, łapiesz się za to. A, rozumiem.
O!
Ale trzeba uważać, bo ja się tutaj no, pieprznąłem.
No słuchaj, no co mam ci powiedzieć, no nie jesteś doświadczony jeszcze, nie?
Ty wiadomości nie oglądałeś? Bo w wiadomościach mówili, że Pomidora i Janka nie wpuścili do katedry Notre Dame.
Nie. No nie wpuścili niestety.
To co to się wydarzyło?
O, ja ci pokażę, co się wydarzyło. Poszliśmy do katedry Notre Dame. Chcieliśmy wejść, zrobić zdjęcia, żeby ci wysłać i tak dalej. Ale no niestety zblokowało nas nie to.
Kabelek.
Nie, nie to.
Kabelek was zblokował. To też niebezpieczne narzędzie, kabelek.
Nie, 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 to nie to. To też nie to, to też nie to.
A co to jest to?
To też nie to.
Wygląda jak jakiś...
To za chwilę ci opowiem.
A, okej.
Przez to nas nie wpuścili.
Rozumiem, czyli z takim czymś otwieraczem nie można do katedry Notre Dame.
Nie, a to jest zwykły otwieracz do wina.
No, ja rozumiem.
Ja nie wiem dlaczego, ale to jest zwykły otwieracz do wina.
Aha.
Jesteśmy we Francji.
A jak oni to wam znaleźli?
Przez ten kurde skaner.
Ale jak ja przechodziłem, to ja nie przechodziłem przez skaner. Ja tylko przez bramkę przechodziłem.
No ja tak samo.
A rozumiem.
Ja tak samo, właśnie z Jankiem.
Ja nie miałem otwieracza, to mi bramka nie zapiszczała.
No.
A tobie zapiszczała.
Dlatego... Nie, nie zapiszczała.
A powiedz mi, czy oni, nie wiem, jakiś podnieśli raban, że w taką rzecz chciałeś wnieść?
Możliwe, bo oni powiedzieli, że to jest niebezpieczne narzędzie.
Ale czy, nie wiem, jakoś, nie wiem, byli poruszeni tym? Jakoś, nie wiem, podnosili głos na was?
Nie, nie, normalnie.
Aha.
Normalnie.
A co to jest to, pomidor?
To.
No.
To już ci tłumaczę, tylko no trochę to jest zniszczone. Ale to jest kartka na misję, gdzie możesz wybrać sobie, ubrać się od stóp do głów za 1 euro.
No. Ja to mam jedną głowę, ja to bym się mógł tylko ubrać od stóp do głowy.
No, no, no.
<laughs> A pomidor ma trzy głowy, Janka, Krzyśka i swoją.
Powiem ci, że czasami mnie to irytuje, no ale no, dobra.
No nie narzekaj, masz przynajmniej towarzystwo.
No słuchaj, ale czasami to towarzystwo to mnie już tak denerwuje, że szczerze wolałbym być sam. Poważnie.
To żeś dla Janka przyjechał do Paryża z Jankiem?
Wolałbym być sam.
No to weź się, nie wiem, weź sobie urlop na pół dnia albo na kilka godzin od nich.
I tyle. No i tak będę musiał zrobić.
A powiedz mi, dlaczego, czym oni cię wkurzają?
To znaczy nie to, że mnie wkurzają, tylko tyle, że po prostu wiesz, no czuję się jak niania. Jak niania. Po prostu, no, opiekuję się normalnie dziećmi.
No mówią o tobie tata.
Ja nie mogę iść tam, albo jak idę, bo jest priorytet, Tak idę, tak jestem spowalniany, bo jeden robi tam coś, drugi robi tam coś.
No ale zobacz, rzeczy macie wspólne, pilnujecie rzeczy razem.
No,
A może być tak, że się wymiksujesz? Tak jak żeś się wymiksował od pomidorowej?
bez co nie, Janka nie zostawię.
O.
Nie, Janka nie zostawię.
A czy Janek się wkurza?
Nie.
A Krzysiek?
Janek dostał ksywkę kapitan.
Kapitan.
Tak. Janek dostał ksywkę kapitan, tylko z tego względu, że jest, wiesz, opanowany
A bo on jest.
i tyle, wiesz o co chodzi.
Aha.
No, Janek dostał ksywkę kapitan.
A Krzysiek cię wkurza, czy nie?
No, czasami tak, ale no, wiesz, co mam ci powiedzieć, no, mimo tego, że mnie wkurza, ale jest normalnie pozytywny chłop. Tak jak mówiłem ostatnio, że mimo tego, że się pokłócimy, ale jest wszystko.
Wytłumacz mi, dlaczego wyście nie mogli wyjąć tego otwieracza i jeszcze raz tam się wbić?
Chcieliśmy, ale było tyle ludzi, taka kolejka, że zrezygnowaliśmy.
No. No ale co to odpuszczasz Jankowi? Katedrę Notre Dame?
Nie, nie.
No mam nadzieję.
Ja mu to pokażę. Porobię mu zdjęcia.
A zobacz tutaj, opowiedz mi, co to za te różyczki ciągle nowe. Jedne więdną, a drugie są nowe.
No, to są wszystko nasze kwiatki. <laughs>
No nie, niezłe kwiatki.
No.
<laughs> A skąd te kwiatki?
A ludzie nam dają. Ludzie.
Tak po prostu przychodzą?
Tak, przychodzą normalnie i dają nam kwiatki za miłego dnia i tak dalej, wiesz, przychodzą misje. Też nam dają właśnie, widzisz, tak jak, no, nie wiem, czy zobaczysz, no nie, no nie zobaczysz. Ale dają nam różne wody, wiesz o co chodzi?
Misje, tak?
Jedzenie, tak.
Bo ja dzisiaj byłem, popatrz, mam leciutko nadwyrężony nadgarstek i nie mogę się lewą ręką podciągnąć, ale prawą. Prawą mogę, o.
O,
O, bo tutaj jest właściwie wasza półka.
dokładnie.
I jak często te misje przyjeżdżają? Tutaj przychodzą po prostu, tak?
Wiesz co, od 1 listopada praktycznie przychodzą codziennie.
Aha. Bo to jest ten okres ochronny.
No, tak. Tak jak mówiłem, od 1 listopada właśnie ten okres ochronny. Także wiesz, no starałem się dbać o ludzi bezdomnych i tak dalej. Wiadomo, rzeczy nie dają ani nic, ale ciepłą kawę, herbatę, ciepłe jedzenie przynoszą, soczki, jest okej.
I tutaj żeście sobie to szerzej rozłożyli. Te kartony są teraz szersze, bo było wąziutko, a są szerokie.
Tak.
I jak wy tutaj śpicie? Jak wy się układacie?
Ja śpię tu, tu mam głowę, Janek śpi tam, a tam gdzie stoi ten pan, śpi Krzysiu.
Aha. Mhm. A rozumiem.
Słuchaj, Jacuś, co mam ci do powiedzenia, no. Siedzimy sobie tutaj wszyscy w trzech, razem, wiesz, tu jest klub, tu jest sklep, tam jest nasz bar, gdzie mogę naładować telefon. Tutaj mamy tojtoja u góry, gdzie trzeba się wspinać, wiadomo, w razie potrzeby fizjologicznej.
i tak dalej, nie?
To jest ważne, że macie te toalety pod nosem, prawda?
To znaczy, no toalety mamy tam <laughs> ogólnie pod nosem te publiczne, ale to mamy to i to ja budowlanego, gdzie musimy wziąć i otworzyć sobie kratę i do niego się wspiąć.
Aha.
To nie jest tak, bo on nie stoi na ziemi. On stoi tak jak ta barierka.
No ale jeżeli budowlany, to budowlańcy mogą mieć problem z tym, że im tam korzystacie z tego to i to ja.
Ale my korzystamy tylko wtedy, kiedy ich nie ma.
No rozumiem, ale jak się dowiedzą, tam zobaczą.
<laughs> No.
<laughs>
Ale oni wiedzą, oni wiedzą, oni wiedzą, a przede wszystkim cieszą się z tego, że wiesz, nie zostawiamy tam żadnego burdelu ani nic.
No. Mhm.
Lepiej, żeby iść do toalety tutaj, niż po prostu, wiesz, narobić gdzieś tam przy kracie.
Mhm.
No.
Opowiedz mi troszkę więcej o tej pomocy, która tutaj przyjeżdża. Ja dzisiaj byłem świadkiem do takiego Polaka na placu Clichy w ciągu pół godziny dwa razy podjechały różne organizacje pomocowe i każda przywiozła jedzenie. Czy wam tutaj zupki na przykład ciepłe też przywożą?
Tak, tak, przywożą. Przywożą i powiem ci, jeszcze się pytają, czy pomidorową, czy grzybową, czy rosołek.
O!
Normalnie zalewają i dają.
Mhm.
Dają do tego soczki, bagiety różne i tak dalej. Te pomoce tutaj to ci powiem, że ja jestem zadowolony z tego, że po prostu, wiesz, no jakby nie było, jednak są jeszcze ludzie na tym świecie, gdzie przychodzą i dają po prostu, nie?
Mhm.
To no dają, no może to jest złe słowo, dają. Darują innym ludziom to, że mogą coś ciepłego zjeść.
Nie uważasz, że to jest demoralizujące? No zobacz, jedzenie u ciebie się wala, masz tam chleb niezjedzony, on zmarnuje się, zapleśnieje.
Ten chleb to już jest stary.
No mówię. No ja staram się chleba nie wyrzucać w domu.
Ale
Nie staram się, już nie wyrzucam.
ja też nie, ale my tym chlebem karmimy szczury i ptaki.
No właśnie. Ja o tym mówię, że to jest, nie wiem, nie masz takiego wrażenia, że powinni pomagać, ale w zamian za coś. Albo przynajmniej powinno się tam do nich pójść po to, a nie to, że ci przywożą tutaj po prostu. Tu podjeżdżają samochodem?
Nie, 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 nie samochodem, oni chodzą pieszo.
A ja dzisiaj widziałem, że podjechali samochodem.
No a tutaj do nas przychodzą na piechotę. To nie jest tak. Oni przychodzą na piechotę i się pytają. Herbatę, kawę, coś do zjedzenia.
Hmm? A czy ty chociaż wiesz, kto ci pomaga?
Pewnie. Chrześcijański
A co to jest?
Chrześcijanie.
To jest od nich dostałeś to?
Tak, to jest Najświętsza Maria Pana.
Rozumiem. Czyli oni dali ci też taki medalik.
Dokładnie.
Aha. A ja dzisiaj widziałem, że pomagali nie chrześcijanie. Pomagali ci, którzy tam innego Boga wyznają.
Nie wiem. To nie mam pojęcia. Tego akurat nie znam. Ale powiem ci, że no tutaj jak siedzimy, to jest bajlango.
Mhm. No, ja wiem, czy ja bym tak chciał siedzieć.
Fajne bajlango.
Nie jestem przekonany. O ile do tej pory mi się podobało, to teraz mi się to przestaje podobać.
<laughs> Jacuś, powiem ci, że
A wiesz, co mi się nie podoba? No chociaż ty mnie zapytaj, skoro ci mówię, że mi się coś nie podoba.
co ci się nie podoba?
No zobacz, jaki tam masz nieporządek za sobą. To mi się nie podoba, stary. To mi się nie podoba, no zobacz.
Ale to nie jest nasz nieporządek.
Tam śpisz głową? Tam śpisz głową?
No.
No to mówisz, że tu głowę kładziesz.
Tu.
No i to ci nie przeszkadza? Pomidor?
A co, ja mam sprzątać za nich?
Za kogo?
No za ludzi, którzy burdel robią?
To nie wasze?
To sorry.
No ale nie przeszkadza ci to, że tam głowę kładziesz?
Nie, bo ja głowy kładę tu.
Posłuchaj, skąd masz tę butelkę? Od pomocy, nie?
Nie, to akurat to od pomocy, ale to akurat nie jest nasza butelka.
A, bo Mirkowi taką samą dali, słuchaj. Z takimi, nie wiem jak to powiedzieć. No jakimiś takimi bułeczkami słodkimi. To może ci sami przyjeżdżają do was. Pomidor, weźcie to ogarnijcie, naprawdę, no kurde, bo zaraz ja to sam ogarnę.
Weź, przestań. Ogarnij się.
<laughs> O, tutaj też jedzenie się marnuje. Nie to, żebym was punktował, ale tam do wyrzucenia chlebek i tutaj bułeczka też do wyrzucenia.
Nie, to wszystko to jest już, wiesz.
No co nie? Mogę zajrzeć?
Proszę.
Co to jest? Ty! I kluski, to wasze jest?
Nie.
A to nie wasze. A dlaczego u was leży? Nie wiesz, dlaczego to leży tutaj?
No słuchaj, no my tutaj śpimy.
Mogę pokazać?
Tak, możesz.
Ty, bo tutaj makaron jest po prostu, zobacz. O, tylko do mikrofali włożyć, zobacz. Hop. A i woda. A mówię, to jest woda z pomocy, to oni rozdają. Ty zobacz. Makaron.
Ale to nie jest nasze.
Ale to wszystko jedno, to jest do wyrzucenia. Pomidor, tam jest zupka. Ja dzisiaj tę zupkę widziałem tam u Mirka. I kurczaki są, słuchaj.
Słuchaj,
Kurczaki i bułeczka. Bułeczka jest, że tak powiem, rozmoczona.
ja ci powiem tak, to akurat nie jest nasze, nie? Oni wiedzą, że my tu śpimy i przynoszą na różne rzeczy i kładą na parapet.
Posłuchaj, to nie chodzi o to, że to jest nie wasze. Problem polega na tym, że to jest do wyrzucenia. Na tym polega problem, że jedzenie jest wyrzucane.
Ale my tego nie wyrzucamy.
Pomidor, myślisz trochę czy nie? Rozdałem jedzenie na ulicy, które się wyrzuca.
Ale my tego nie wyrzucamy.
A wiesz, kto to zje?
Tak.
No kto? No właśnie.
Szczury, gołębie i kruki.
A no widzisz.
My tego nie wyrzucamy do śmietnika.
Ale to zostaje tutaj.
Pamiętasz?
Ty, a tutaj przychodzą szczury na to?
Nie. Pamiętasz sytuację w Sopocie? Co zapiekankę jadłem?
No.
Wtedy widzowie byli na mnie wkurzeni, że wyrzuciłem tak.
Wyrzuciłeś. Ptakom co dałeś? Na plaży.
Tak, co dałem ptakom, tak. I jest ta sama sytuacja z tym jedzeniem, że my tego nie wyrzucamy do śmietnika, tylko dajemy po prostu zwierzętom.
Pomidor, posłuchaj. Proszę cię, skoncentruj się, dobra? Jest w całym mieście Paryż zakaz dokarmiania szczurów. Na każdym klombie jest tabliczka, tu mieszkają szczury, jest zakaz dokarmiania szczurów. Na każdym klombie.
No. No i?
Rozumiesz? A efekt jest taki, ja nie mówię, że to jest twoja wina, bo ty się zaraz bulwersujesz, że ja ciebie obciążam winą. Mi chodzi o to, że pomoc jest nieprzemyślana, bo przywożą wam jedzenie, czy chcesz, czy nie chcesz, dostajesz jedzenie, które się marnuje, które wędruje do śmietnika, a szczur nie rozumie, że to jest śmietnik.
Ale to nie jest nasze. Ale to nie jest nasze.
A skąd to się wzięło tutaj?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Od pomocy społecznej?
Nie mam pojęcia. To nie jest nasze.
Ale jest. Chodzi o to, że pomoc, tak, pomoc, która ma trafiać do osób potrzebujących, głodnych, trafia do szczurów, które też nie są głodne, bo są przeżarte w Paryżu.
Leży. No i co z tego? Tutaj nam k***a od tego... Przepraszam.
No.
Tutaj nam od tego drzewa. Od tego drzewa.
No, od tego drzewa.
Gdzie śmietnik?
No widzę.
Od tego drzewa. Tam. Po tamtąd.
No.
Po te blachy. Biega nam autostrada szczurów.
No. A to dziwisz się?
Autostrada. Nie, ja się nie dziwię.
Jak ja bym był szczurem, to wiesz, gdzie bym przyszedł? Do pomidorka.
Słuchaj, teraz, no patrz, przyszedł,
Sam zobacz. Sam zobacz. Kluseczki u pomidorka. Ty, te kluski są w pomidorach, ty zauważyłeś? Zobacz, one są w pomidorach.
no są,
Patrz pan.
ale zobacz,
Ty nawet nie wiedziałeś, że masz kluski.
dobra, ale zobacz, teraz patrz, te szczury potrafią mi przyjść tu, jak śpimy,
No, a dziwisz się? A dziwisz się?
ale siedzą, nie to, że chodzą, tylko po prostu siedzą,
No, jakby latały, to bym się zdziwił. Jakby fruwały, to bym się zdziwił.
a one biegają od tego drzewa aż tam i z powrotem, taka autostrada.
A? A powiedz mi, czy w nocy was zaczepiają szczury?
Nie.
A nie boisz się, że cię ugryzie w nocy?
Nie.
Aha.
Nie, nie boję się, bo jednak wiesz, no, zwierzątka to zwierzątka, a każde zwierzę wyczuje zagrożenie. Jeżeli poczuje się zagrożone, wtedy może jej zaatakować. Jeżeli się nie poczuje zagrożone, jest okej.
Ja już w tej chwili nie pamiętam kto i gdzie, ale spotkałem gdzieś Polaka, który był ugryziony przez szczura, wiesz? Miał bardzo poważne zakażenie z tego powodu.
No to mówiłeś, no.
Ja właśnie pamiętam w tej chwili gdzie, posłuchaj. Ty wiesz, jaką ja mam przypadłość? Jak ja patrzę na twarz, Wszystko jedno, nawet ten pan, co tam idzie w czarnym, jak patrzę na jego twarz, to ja nie wiem, czy ja tę osobę znam, czy nie. Bo mi się tyle tych twarzy przewinęło przez moją pamięć, że mi się robi jakaś taki zbitek tych wszystkich cech, że ja nie wiem, czy ja tego człowieka znam, czy nie. Mówię ci zupełnie serio. Także jak z kimś rozmawiam, to muszę się upewniać, czy wcześniej z nim nie rozmawiałem. A z tobą, Pomidor, wcześniej rozmawiałem?
No, rozmawiałeś. I to nie jeden raz.
No właśnie, <laughs> tak mi się wydaje. Pomidor, ja wracam do mojego pytania. Czy to nie jest demoralizujące?
Może troszkę jest, no, ale wiesz, no, co mam ci powiedzieć, no, ludzie tutaj nam zostawiają różne rzeczy i tak dalej na tym parapecie, wiesz, no, tak, ja nie wiem, co ludzie mają w głowach, nie wiem, co mają, wiesz, w przemyśleniach, w każdym razie, ale my też tego wszystkiego, jakby nie było, nie przejemy, ale to, co jest, tak, wiesz, jak jest tego więcej, to rozdaje się to innym, nie?
Zobacz. Właśnie to chciałem powiedzieć, że bezdomny niejednego głodnego by nakarmił.
No i my rozdajemy też innym jedzenie i to nie jest tak, że po prostu, wiesz,
Który etap tej podróży do tej pory był dla was najtrudniejszy? Czy wtedy, kiedy żeście szli z buta?
tak.
Ale też mieliście pomoc od ludzi wtedy.
No mieliśmy, ale to wiesz, no pytaliśmy o wodę, o kanapki, żeby cokolwiek zjeść i tak dalej, nie? No tam się dostało parę groszy i tak dalej, no to wiadomo, poszło na benzynę. Nie będę ukrywał.
To mówisz o tym smarze do smarowania strun głosowych.
Dokładnie. No poszło w przelew, no.
Aha, rozumiem.
No. Ale no wiesz, no.
Czy ci ludzie, którzy pomagają, są naiwni?
Nie, nie.
To wynika z czego? Z dobroci?
Tak, dokładnie. Z dobroci.
Czy z nadmiaru? Czy dostałeś to dlatego, że ktoś cię je pożałował, czy dlatego, że ktoś miał to za dużo?
Nie. Z dobroci. Z dobroci. To wychodzi wszystko z dobroci.
A bumboksik? Też z dobroci?
Nie, to ten bumboksik już jest z nami 3 tygodnie.
Aha.
Ale nie pokazywaliśmy go ci wcześniej. A teraz ci zademonstruję, jak działa.
Nie, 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 nie rób tego. Nie, nie rób tego.
Nie, spokojnie.
Nie rób tego. Nie, nie rób, będę musiał wyciąć muzykę.
Nie, spokojnie.
Co będzie? Uuu.
Zobacz.
Proszę, proszę. A gdzie wy go ładujecie?
Niedaleko stąd.
Przystanek autobusowy?
Nie, no
Bo na przystankach są gniazdka, nie wiem czy wiesz.
ale nie działają.
A no właśnie, to też słyszałem, że nie działają.
No.
A dlaczego nie działają?
A teraz tej muzyki nie musisz wycinać, bo to jest moja muzyka.
Aha.
To będzie moja muzyka.
Co to znaczy? Co to znaczy twoja muzyka? I tak ją wytnę. A skąd ja wiem, że to jest twoja muzyka?
No, zaraz zobaczysz.
Nic nie wycinam.
Nie wycinaj, bo to jest...
To znaczy wycinam, przejęzyczyłem się. Ty, jakieś światełka tutaj są.
No, zobacz. To jest moja muzyka,
Co to znaczy twoja muzyka?
tego ci YouTube nie wytnie.
Co to jest za muzyka?
Zobacz, jak działa głośnik.
No.
Poczekaj, bo to jest reklama.
Nie chcę reklamy, zabieraj mi to. Zabieraj mi to, pomidor, zabieraj mi to, zabieraj mi to.
O, teraz, pa.
No.
I to jest moja muzyka.
A to ty grasz? W pasiaku? Gdzie to było?
W Poznaniu.
A ty to wymyśliłeś?
Nie.
Nie, czy muzykę wymyśliłeś? No to nie jest twoja, zabieraj mi tę muzykę. Dlaczego ty jesteś w pasiaku? Zabieraj mi tę muzykę. Dlaczego ty w pasiaku tam jesteś? Ja cię od tej strony to nie znałem, że ty w pasiaku.
No.
Pomidor.
Niestety byłem w szpitalu psychiatrycznym w Poznaniu, ale to się stało po śmierci mojej córki.
Oj, to mi przykro bardzo.
No. A jedyne, co mnie relaksowało, to właśnie gitara, nie?
Aha. Pomidor. Żeśmy ten odcinek zaczęli papieroskiem i go kończymy papieroskiem. Bo to ciągle ten sam?
No. Nie.
A, widzisz. To ty palacz jesteś. Dzięki!